Witajcie moi drodzy na kanale, cześć, z tej strony Shark Trader, witam Was wszystkich. Posłuchajcie, tym razem będzie analiza G B P C A D. Na G B P C A D jest ładny Shark na interwale D jeden. Zobaczcie, pięknie wyrysowany już w punkcie D. E, jesteśmy po pięciu falach. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta i żeby Wam pokazać piątą, to przejdę na interwał H cztery. Mamy tutaj falę piątą w formie trójkąta zwężającego się e, i jest to poparte piękną, długą, e, wielogarbną dywergencją. Zobaczcie, e, poszła pierwsza fala z, z, tego, z tego trójkąta, z tego ruchu i teraz przejdziemy na troszeczkę niższy interwał na M trzydzieści i zobaczcie, i w tym miejscu zrobił nam się również shark. Tak więc y, nie ma się co przejmować y, tym, że spóźniliśmy się na ten ruch, ponieważ shark y, powinien być skorygowany. Y, tak więc y, mierzymy, dokąd ten shark może dojść. Y, jego pierwszy zasięg to jest sto trzynaście procent, czyli y, w tym miejscu. Natomiast słuchajcie, w przypadku sharków trzeba być bardzo czujnym, szczególnie sharków, które występują w, po piątce, która jest właśnie trójkątem zwężającym z, się. Z jakiego powodu? Ano z takiego, że te szarki mogą się roz-, ten shark może się rozciągać e, dalej. Może się rozciągnąć na ten, e, jak to nazwać, wierzchołek. Może się również rozciągać dalej na ten. Tak więc e, granie w tego typu przypadkach na szarka w dół byłoby dosyć ryzykowne. Chociaż, spójrzcie, pokusić się można o całkiem ładny ruch, bo tutaj mamy do punktu B okolice stu pipsów. Natomiast ym, w takich sytuacjach, tak jak mówię, jest to <clears throat> dosyć ryzykowne. Natomiast co nam mówi Shark w takim momencie? Shark mówi nam o odwróceniu się trendu. W tym przypadku, kiedy Shark występuje w tej fazie rynku, jest to formacja odwracająca trend i jej ramię C D jest pierwszą falą nowego trendu. Zobaczcie, Shark, który jest na wyższym interwale, tym widocznym na H cztery, yy, zareagował stąd i jego potencjał jest aż do punktu B, czyli w tym miejscu. Yy, tak więc nawet jeżeli nie udało nam się wyjść tutaj, w tym miejscu, yy, to jeżeli ta pierwsza fala się skoryguje, yy, powiedzmy do okolic tych, ponieważ tutaj w tym miejscu jest punkt, punkt B y, tego szarka, zaznaczymy to na zielono, To zobaczcie, gdyby ten Shark skorygował się w to miejsce i tu udałoby nam się znaleźć jakąś fajną formację odwrócenia trendu, to mielibyśmy dwieście trzysta pipsów do złapania. To są, to jest przepiękny take profit. Teraz ym, powiem Wam tak, generalnie na szarki y, można grać y, dwojako, albo w, w dół w tym przypadku, jeżeli y, będzie korekta, albo w górę zgodnie z trendem. Natomiast y, trzeba być bardzo czujnym, żeby nie y, zagrać pod prąd. Jeżeli udało nam się już jasno wyliczyć, że jesteśmy po pięciu falach tutaj i mamy odwrócenie trendu, to tak jak powiedziałem na początku filmu, ryzykowne jest zagrywanie w dół, ponieważ nie wiemy, jak bardzo ten shark nam się będzie rozciągał. A pierwsza fala, jak każda inna, może być bardzo rozciągnięta. Zatem gramy w tym wypadku tylko z trendem, no i patrzymy, jak bardzo ta fala się będzie nam rozciągała i skąd ten shark będzie reagował. Wtedy będziemy mogli wiedzieć, dokąd shark potencjalnie się może skorygować. Jedną fajną, ciekawą rzeczą jest jeszcze, ja tutaj to troszeczkę przestawię, linia trendu. My ją przebiliśmy. Ta linia trendu, jakby w momencie, kiedy ten shark się skoryguje i zacznie schodzić w dół, bardzo często jest taka sytuacja, że kurs, przebijając linię trendu, wraca później do niej, retestując ją. Tak więc można nawet zakładać, że spadniemy w to miejsce. Dlaczego ja zawsze pokazuję albo, albo? No bo tak jak zawsze mówię Wam na filmach, trzeba mieć zawsze przygotowany plan B. W momencie, kiedy dochodzimy do, do tego poziomu, sprawdzamy, czy występują tu jakieś sygnały mówiące już o zakończeniu się tej korekty. I dopiero wtedy możemy zagrywać w odpowiednią stronę. Bezwzględny i absolutny stop loss oczywiście pod punktem C tego szarka. Natomiast stop loss pod punktem C tego szarka, no niestety będzie stop lossem bardzo dużym, tak? No bo nawet jeżeli tu będzie, to zobaczcie, to jest stop loss sto pipsów. Ktoś powie, no co to za stop loss sto pipsów, tak? Oczywiście, no, są ludzie, którzy tradują na długie terminy, ale stop loss sto pipsów to jednak jest duży. Nawet jeśli potencjalnie mielibyśmy do złapania trzysta yy, i daje nam to trzy R, tak? No można tutaj zgarnąć na przykład dziesięć procent, dziewięć procent, jeżeli byśmy zainwestowali trzy procent. Natomiast yy, dlaczego by nie, yy, nie zrobić większego R, większego zysku? W jaki sposób można to zrobić? Ano, słuchajcie, kiedy będziemy już w tych polach, trzeba znaleźć, tak jak powiedziałem, policzyć, spróbować policzyć fale, jeżeli się da, bo nie zawsze daje się policzyć fale. Czasami jest to po prostu trudne, niemożliwe, karkołomne i, i, i bez sensu jest walczenie z tym.
Natomiast używanie Fibonacciego, punktu B harmonika, średnich crossów, o których Wam pokazuję, zgęszczeń i tak dalej, jeżeli w którymś z tych miejsc, miejsc tych pól znajdzie się wiele elementów zgrywających się w jednym momencie, do tego będziemy mieli formację odwrócenia trendu, na przykład kolejnego szarka w przeciwną stronę, w zasadzie w przeciwną, to znaczy w tą co ten, formację szarka, na przykład już na mniejszy interwał, już tutaj niech będzie to M pięć, bo będzie dwa interwały niżej, M pięć, może M jeden, to może się okazać, że jeżeli uda nam się precyzyjnie wejść, stop loss, niech to będzie, załóżmy, że to się wydarzy w tym miejscu, stop loss byłby piętnaście pipsów, no dwadzieścia powiedzmy, ok, stop lossa mielibyśmy dwadzieścia pipsów stąd, a take profit trzysta, to jest piętnaście R. I teraz powiem Wam tak, na takie zagrania warto czekać. E, na takie zagrania warto czekać, warto je precyzyjnie wyliczać i warto nawet poświęcić jedno lub dwa zagrania. Co mam na myśli, mówiąc poświęcić jedno lub dwa zagrania? Mam na myśli, że jeżeli wejdziemy tu i nam nie wyjdzie, wejdziemy tu i nam nie wyjdzie, to może za trzecim razem wejdziemy i nam wyjdzie. Bo jeżeli nawet stracilibyśmy na tych dwóch, to załóżmy, że to byłyby piękne sygnały, albo nawet Wam by się wydawało, że są piękne, ale po prostu popełnilibyście jakiś błąd. Raz zaliczymy stratę, drugi raz, trzeci wejdziemy. To zobaczcie, dwa razy tracimy, piętnaście razy zarabiamy, czyli mamy trzynaście R na czysto. Jeżeli by przy piętnastu R, jeżeli byśmy tu zaryzykowali trzy procent, czterdzieści pięć procent potencjalnie można wziąć. Teraz zobaczcie, to jest po prostu piękny wynik. Słuchajcie, niezależnie od tego, jaką kto ma kasę na rachunku, czterdzieści pięć procent to jest piękny wynik i piękny start do tego, żeby budować swój kapitał. Teraz zobaczcie, jeżeli bardzo ładnie policzyliśmy tutaj falę i jesteśmy pewni tego, że skończył nam się ten, ten trend duży, do tego potwierdza nam to formacja harmoniczna, piękna dywergencja, to wiemy, że to jest tylko kwestią czasu, kwestią poziomu złapanie dobrego wejścia. Tak więc dobre zapolowanie na to wejście z dobrym stop lossem daje nam stosunek zysku do ryzyka ogromny i nie musimy naprawdę ryzykować dużych pieniędzy, żeby zrobić piękny wynik. Tak więc, moi kochani, oglądajcie to, sprawdzajcie. Mam nadzieję, że Wam się to podoba.
Zobaczcie, nie, jakby ten, ten wykres, to zagranie pokazuje jedną rzecz, że naprawdę nie trzeba robić overtradingu, czyli tradować dzień i noc, dzień i noc, co chwilę, na każdym kroku, wszystkie papiery, żeby jak najwięcej zrobić, bo dobre zagranie przytrzymane przez jakiś czas może dam wam dać naprawdę ogromnego kopa dla waszego rachunku. Trzeba tylko być spokojnym, precyzyjnym, pewnym siebie i yy, bym powiedział snajperem. Lepiej ustrzelić jednego dzika niż trzydzieści kuropatew. Tak więc tym miłym y, myśliwskim akcentem, kochani, kończę ten, y, ten filmik. Jeśli Wam się podoba, y, no to łapeczki w górę i do usłyszenia przy kolejnym filmie. Cześć, Shark Trader.